Przepraszam, że niepokoję, ale to sprawa wielkiej wagi.
To z dziedziny matematyki, bardzo czarnej matematyki.
Jak to się liczy?
Na to pytanie już chyba znasz odpowiedź. Z kotangensem jest na długości przy prostokątnej stosunek długości cen.
A tutaj masz wszystkie te funkcje przyległe.
Słyszałeś kiedyś o trójkątach?
O czym?
O trójkątach prostokątnych.
Harry, funkcje trygonometryczne dają taką moc, która może zniszczyć lub zniewolić cały świat. Musisz mi obiecać, Harry, że będziesz mi posłuszny. Jeżeli każę ci rysować trójkąt, rysujesz trójkąt. Dobrze mnie rozumiesz? Tak jest.
Aha.